Ale jaja widzowie. To drużyna po prostu moja ten. Ta z tym burrito. On mnie nazywa tak dziwnie słodko widzowie, tak wiecie, Bartusiu, Bartusiu.
No i na wprost.
Ja mogę. On mnie tak dziwnie nazywa widzowie. Tak, ty Bartusiu, jak życie ja tego nie nagrałem, bo przecież no bo
Załaduj przeciwpancerny i pojedziemy sobie tędy.
już naładowałem.
Centralnie za naszą furgonetką.
Przyjął!
No.
To jeden się drze mocno.
I tak masz się do mnie zwracać.
Aż mnie łeb...
Przyjął!
Aż mnie łeb boli.
<laughs> Władza!
To jest zaraz pewnie Sherman pojedzie.
Zaraz wchłonie te apeki jak gąbki jebany cwele.
Ja nie wiem, wiecie co, ten się drze na mnie, w sensie ten się w ogóle drze, ja w ogóle nie rozumiem go, nie, mnie łeb boli. Zaraz chyba wyjdę sobie tu walony.
Wyjeżdżać powoli? Czy z przytupem?
Powoli, powoli. Nie, powoli.
Dobrze. Drugi bieg 13 na godzinę.
Może być.
Powoli wkraczam na tory.
I wyceluj na 260.
Ten się drze. Czekajcie, my jesteśmy Niemcami, a jeszcze strzelać. Naszego traka, nie? Chory?
Dobra, możesz trochę szybciej jechać. Bieg góra.
Zaraz zdejmą ludźmi.
Przyjął.
Już mam nadzieję, że tego nie obejrzą. Bo mnie chyba zabiją.
Jedziemy prosto czy w lewo?
Prosto.
Ci się kłóca non stop, nie to
Ale buja na tych torach.
No buja, buja. Co ma nie bujać?
najlepiej chyba środkiem.
A, piechota przed nami, więc powoli będziemy sobie przygotować. Dobra, czok stop! Piechota na 264. Zajeb tam z HK. I jeszcze jeden. Dobra, piechota na 263 za autem. I przebiega przez tory. Pięknie. Piechota na mój ping 264.
Chyba leżą.
Spokojnie możesz z kama korzystać. Piechota na torach z 244. Zapierdol z HK, bo on stoi za torami akurat. Jeszcze raz. Okej. Kontakt 264. Piechota.
Tam jest nasz, więc nie mogę.
No spokojnie.
Dobra.
No to jego też tak stoi.
Mamy czas.
Dobra, koniec ostrzału. Podjedźmy do przodu. Na pierwszym biegu.
Dobra, widzowie, kończę ten odcinek. Nic się nie dzieje. Na razie.
To sobie zaparzcie herbatki.
Możemy parzyć herbatę.
Takie bzdury się gadają, nie?
Jako piechota... Dobra, stop. Przed nami piechota. Piechota na wozie. Czołg do tyłu.
Do tyłu?
Do tyłu.
Takie rzeczy, no dobra, no to co, ja kończę odcinek, siemano, cześć, dajcie suba w górę.